Co jakiś czas zdarzają się takie seriale, które pojawiają się dosłownie znikąd. Nikt o nich nie słyszał, nikt o nich nie wie, nie miały żadnej większej promocji, a mimo to okazują się być po prostu dobre. I takie właśnie jest Quarry, czyli Zamęt, serial pokazywany w Cinemax, a także na H B O Go od dziesiątego września. Zacznijmy od tego, że Cinemax dostarcza od pewnego czasu naprawdę jakościowe seriale. Niszowe, ale zawsze oryginalne i na poziomie takie jak na przykład The Knick czy Banshee. Łączy je ciężki klimat i naturalizm, a także autorski charakter. Coś, na co mainstreamowe stacje rzadko mogą sobie pozwolić. Quarry pasuje do tego schematu idealnie, balansując na granicy kina noir, dramatu i sensacji. Nic w sumie dziwnego, to produkcja od scenarzystów Rectify i reżysera Banshee czy Damages, który w tym wypadku odpowiada za reżyserię wszystkich ośmiu odcinków. Quarry jest adaptacją serii powieści Maxa Alana Collinsa i fabularnie to raczej luźna narracja niż zamknięta całość, do jakich przyzwyczaiły nas często adaptacje powieści. A oglądając siedem z ośmiu odcinków pierwszej serii odniosłam wrażenie, że serial nawet nie próbuje w klasyczny sposób budować napięcia. Cała historia rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. W chwili, kiedy Mac Conaway, weteran wojny w Wietnamie, powraca do domu po misji, która zamiast statusu bohatera przyniosła mu niesławę. Nie może odnaleźć się w starej rzeczywistości, nikt nie chce go zatrudnić, a jedyne zainteresowanie okazuje mu jakiś podejrzany typ, który chce wciągnąć go w ciemne interesy. Mac długo się opiera, ale okoliczności nie pozostawią mu wyboru. To, co od pierwszej minuty zwraca uwagę w tym serialu, to klimat. Akcja rozgrywa się w Memphis upalnego lata siedemdziesiątego drugiego roku w retroscenografiach i przy dźwiękach muzyki z epoki. Pobrzmiewają tu trochę echa kultowego amerykańskiego kina kontestującego wojnę w Wietnamie, Łowcy Jeleni, Czasu Apokalipsy czy Urodzonego czwartego lipca. Szczególnie w pierwszym przeszło siedemdziesięciominutowym odcinku czuć atmosferę wojennej traumy, która wpływała nie tylko na psychikę wracających z Wietnamu żołnierzy, ale pieczętowała losy ich rodzin. Zdjęciowo jest świetnie. Seriale osadzone w jakimś konkretnym kontekście historycznym zwykle mają problem z oddaniem realiów. W Quarry dzięki kilku zabiegom formalnym i świetnej pracy kamery udało się uzyskać jakość filmów z lat siedemdziesiątych, a sceny akcji trzymają w napięciu. Aktorsko jest nieźle, choć nie idealnie. W głównej roli obsadzono Logana Marshalla Greena, stosunkowo mało znanego aktora, który ma w sobie coś z Rusta Cohle'a z True Detective. Porównania zresztą nie da się uniknąć, zarówno Rust, jak i Mac są facetami z problemami, piją, staczają się i dają ponieść emocjom. Postaci Maca brakuje jednak sporo głębi, co niektórych amerykańskich krytyków natchnęło do tezy, że Mac jest najsłabszym ogniwem serialu. Z kolei najciekawiej aktorsko wypada Australijczyk Damon Herriman jako tajemniczy Buddy.
Ogólnie Quarry z takiego dość powierzchownego początkowo serialu pozwala z czasem nabrać swoim bohaterom życia. Dzieje się tak zarówno w przypadku Buddy'ego, jak i jedynej ważnej postaci kobiecej, czyli żony Maca, Johnny. Podsumowując, Quarry to serial oryginalny, ciekawy i bardzo klimatyczny. Nie stroni od pokazywania przemocy, ma w sobie też sporo wojennej traumy i potrafi trzymać w napięciu. Dość sprawnie nawiguje między sferą emocji a sensacją, której szczególnie w dalszej części sezonu nie brakuje. Z pewnością nie jest to jednak serial dla każdego. Spodziewających się powtórki z Banshee muszę ostrzec, że jest to serial dużo bardziej offowy, utrzymany w stylistyce retro i raczej mało komercyjny. Ma jednak szansę przyciągnąć fanów kina noir, klasyków z lat siedemdziesiątych i wszystkich, którzy szukają w serialu czegoś oryginalnego. Właściwie to o tym, czy warto oglądać ten serial, możecie się przekonać sami, ponieważ H B O Go udostępnia go całkowicie za darmo. A potem wróćcie do nas i napiszcie nam, co o nim sądzicie. Tyle od nas na dzisiaj. W najbliższym czasie spodziewajcie się większej ilości recenzji, dlatego że wrzesień to po prostu miesiąc nowości. A jeżeli chcecie dowiadywać się na bieżąco o serialach, koniecznie wpadajcie na naszego Face'a, odwiedzajcie naszego Instagrama, dawajcie nam łapki w górę i subujcie nasz kanał.